We hug and yes, we make love.
Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Ja jestem Klaudia, jest dokładnie dziewięć minut po północy. Zmierzam w kierunku kuchni, mam upiętego koka i przyznam się Wam szczerze, że czuję się tak, jakbym jechała na jakiś nocny lot. Zmianę w kuchni mam wynajętą na pięć godzin, natomiast postanowiłam dzisiaj upiec troszeczkę mniej ciasteczek niż ostatnio. W ogóle chciałam Wam serdecznie podziękować za wszystkie komentarze pod ostatnim filmikiem i powiem Wam, byliście bardzo blisko. No i w tym poprzednim filmiku upiekliśmy, słuchajcie, dziewięćdziesiąt cztery ciastka. Dziś szykujemy się na taki festyn, na który dostaliśmy zaproszenie. Jest to taki festyn przedwielkanocny, który odbędzie się na tym samym markecie, na którym ostatnio staliśmy. Natomiast te namioty będą troszeczkę inaczej rozstawione. Z tego, co słyszałam, ma być maskotka zająca, wiele różnych właśnie stanowisk. Jestem sama ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało. Również ten event rozpoczyna się nieco później niż ostatnio, więc jeszcze liczę, że może z tymi ciasteczkami wyrobimy się troszeczkę szybciej, wrócimy sobie do domu i utniemy króciutką drzemkę. Dojechaliśmy już do kuchni. Postanowiłam, że zrobię Wam mały tour, ponieważ w ostatnim filmiku wszystko dla mnie było nowością, byłam dość skupiona, natomiast teraz mam chwilę czasu, więc chodźcie, oprowadzę Was. Tutaj jesteśmy na dole, na kuchniach na wynajem, ja jestem u góry. Tutaj w dzień pracują osoby, które zmywają naczynia, sprzęt i słuchajcie, zobaczcie, czyja tutaj jest kuchnia. No pracować przy moim ulubionym fast foodzie to jest coś niesamowitego. Wanekin pomaga mi tutaj z wniesieniem gabarytów do naszej kuchni, która jest tutaj przede mną. Wszystkie te kuchnie są w ogóle na kody. Zobaczcie, tak to się tutaj prezentuje. Ostatnio, czyli naszą pierwszą zmianę mieliśmy o tam w tej kuchni numer szesnaście, ale niestety troszeczkę było tutaj mankamentów z tą kuchnią, problemów. Zgłosiłam to do menadżera, no i dostaliśmy inną kuchnię. Tutaj może kojarzycie z pierwszego filmiku. Tak ta kuchnia się prezentuje, więc wracam się do samego początku. Tutaj w ogóle są toalety, jeszcze jest taki pokój na przerwę z mikrofalówką, ale my raczej przerwy nie mamy. Oh, you close the door. Właśnie muszę wstawić tutaj kod, zobaczcie. Tak wyglądają klamki. No i tutaj jest nasza nowa kuchnia. Tak nasza nowiutka kuchnia się prezentuje. No o wiele lepsza, o wiele bardziej mi się tutaj podoba.
Tutaj można wykupić sobie półeczkę, żeby zostawić swój sprzęt. Zobaczcie, do kogoś należy taki wielki mikser, no taki mi się marzy. Tutaj są takie kuchenki indukcyjne, które możemy używać. Dwie ławki do pracowania. Tutaj lodówki, po drugiej stronie zamrażalki. No i oczywiście najważniejszy piekarnik. Więc tak prezentuje się kuchnia, a ja lecę rozpakowywać nasze gabaryty, ponieważ dosłownie za piętnaście minut zaczyna się nasza zmiana.
Czas na organizację kuchni, rozpakowanie wszystkich produktów. Zawsze przed wyjściem kilkukrotnie sprawdzam, czy na pewno wszystko zapakowałam, ponieważ tak jak wiecie, moja zmiana odbywa się w środku nocy i niestety wszystkie sklepy w okolicy są zamknięte. Przy produkcji ważymy każde ciastko, dzięki czemu są one jednakowej wielkości.
Rozpoczęliśmy naszą zmianę tutaj w kuchni o godzinie pierwszej. Jest dokładnie trzecia trzydzieści dziewięć. Pierwsze ciasteczka już się pieką w piekarniku. Jeszcze troszeczkę mamy ich do upieczenia. Już widzę, że one się mi tutaj zarumieniły, więc wyciągam je i wkładamy kolejne.
Przygotowujemy cztery rodzaje ciastek. Są to ciasteczka w stylu nowojorskim, czyli chrupiące na zewnątrz i miękkie w środku. Birthday cake, czyli ciastko urodzinowe, ponieważ kto komu zabroni świętować, kiedy tylko nam się podoba. Jest to ciastko z dużą ilością białej czekolady oraz czekolady karmelowej, doprawione tęczową posypką. Klasyczne ciastko z kawałkami mlecznej czekolady ze złoto-brązowym brzegiem, mięciutkie w środku. Dubajska czekolada z pistacją, które ma przepyszne i chrupiące nadzienie w środku. Ciasteczko o świeżym, ziemistym smaku matchy, idealnie zrównoważone łagodną słodyczą białej czekolady i dla osób, które niekoniecznie przepadają za tym napojem, balans smaków, który udało mi się uzyskać w tym ciastku, zaskoczył. Dajcie mi koniecznie znać w sekcji komentarzy, które z wymienionych ciastek byłoby waszym faworytem.
Wszystkie ciasteczka już wypieczone, tak jak mówiłam, jest ich z dzisiejszej zmiany troszeczkę mniej. Dajcie znać w komentarzach, zobaczymy, czy tym razem zgadniecie, ile ich tutaj dokładnie wypiekliśmy. Jest godzina czwarta trzydzieści pięć. Jeszcze musimy chwileczkę poczekać, aż nasze ciasteczka wystygną, no i możemy zabrać się za pakowanie. <laughs> What do you want? You want to eat all of them?
Mm, yeah. I already called. I called dibs on at least five.
Huh?
I have five that I want, but hopefully.
Dochodzi już godzina piąta rano. Ja mam ze sobą zeszycik, w którym notuję każdy etap i dzięki temu wiem, że w ostatnim tygodniu ciasteczka zaczęliśmy pakować o godzinie piątej trzydzieści, więc mamy jeszcze troszeczkę czasu. Ja właśnie pozmywałam, Wanekin zanosi rzeczy do samochodu. W ogóle na dzisiejszą zmianę naprawdę się wyspałam. Udało mi się zasnąć bodajże cztery czy pięć godzin przed przyjazdem tutaj, więc powiem Wam, jestem naprawdę wypoczęta jak na całą nockę pracowania i ponieważ robię to z pasji, dlatego nie mam poczucia, że w ogóle pracuję. Na dzień dzisiejszy przygotowałam zestaw do degustacji, jako że jest wyjątkowy event przedwielkanocny. Postanowiłam, że pokroję na kawałeczki kilka rodzajów ciastek, włożę je do foremek od muffinek, żeby po prostu można było skosztować ich przed zakupem.
Jest godzina szósta, jesteśmy w drodze do domu. No i dobra wiadomość jest taka, że będzie czas na króciutką drzemkę. Z dzisiejszej zmiany jestem bardzo zadowolona. Również cieszę się ze zmiany kuchni, ponieważ no nie mówiłam Wam tego wcześniej. Jeżeli oglądaliście mój poprzedni filmik, po raz pierwszy miałam swoją właśnie zmianę w tej kuchni na wynajem. No i miałam tam dość duże problemy z lodówką oraz zamrażalką, ponieważ zaczęły mi się w połowie mojej zmiany odmrażać. Nie mogłam tego zatrzymać. Też wiecie, no w nocy nie ma kto Wam pomóc, więc to jest taki minus e, zmian nocnych. A dzisiaj wszystko działało bez zarzutów.
Na szczęście nie jest to deszcz, zapowiada się piękny poranek. W drodze do domu zajechaliśmy jeszcze na myjnię samochodową.
Udało nam się wziąć półtora godzinną drzemkę, nawet zjedliśmy śniadanie. Wanekin wstawił na swoim Instagramie story z ciasteczkami, jak wypiekaliśmy je z samego rana i słuchajcie, dostaliśmy pierwsze zamówienie tego dnia. Podrzuciliśmy je akurat do domu, ponieważ było to po drodze tutaj na market, więc pierwsza sprzedaż tego dnia już za nami, nawet gdzie jeszcze się nie rozstawiliśmy. Natomiast teraz już zmierzamy na market, już właśnie zaparkowaliśmy. Widzę tutaj jakieś karuzele, atrakcje dla dzieci, więc lecimy. Zaraz pokażę Wam, jak tutaj wygląda.
This is my message to you. Singing, don't worry about a thing. Singing, don't worry, 'cause every little thing gonna be alright.
Co za dzień. Dzisiaj musieliśmy zabrać nasze stanowisko troszeczkę wcześniej, ponieważ no niestety rozpadało się, więc pogoda dopisała tylko z samiutkiego rana. No i jeszcze słuchajcie, na sam koniec dnia dostaliśmy mandat za parking. No ale trudno, nie zawsze jest kolorowo. Człowiek uczy się na błędach i tak dzień uważam za udany, ponieważ na czas wyrobiliśmy się z ciasteczkami, dojechaliśmy bezpiecznie na market, na event, no i jestem jak najbardziej zadowolona. Więc najważniejsze są chęci oraz żeby się nie poddawać. Również otrzymaliśmy bardzo dużo pozytywnych opinii od osób, które smakowały na naszych ciasteczek, ponieważ tym razem postanowiłam zrobić małą degustację i naprawdę każda opinia jest dla mnie bardzo ważna. Chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, to zapraszam do łapek w górę. Również zapraszam do sekcji komentarzy. Komentujcie, ja chętnie czytam oraz odpisuję na Wasze komentarze. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby na bieżąco być z moimi filmikami. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na sam koniec dnia zupełnie nieoczekiwanie otrzymałam paczkę wielkanocną, która mnie niezmiernie rozczuliła, jako że nie zawsze mogę wrócić do domu na święta.